Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i witam Was w niedzielę w tych moim ulubionych odcinkach, jeżeli chodzi o modę. W dzisiejszym odcinku weźmiemy sobie pod lupę trendy wiosna-lato 2020, jeżeli chodzi o fryzury, makijaż i paznokcie, czyli coś, co dziewczyny kochają najbardziej. Urodę, dbanie o paznokcie, makijaż. O to jest zawsze najwięcej pytań. Jaką masz pomadkę na ustach, jak się malować, jaka fryzura jest teraz modna, jak zakręciłaś te loki. Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak uzupełnić tą stylizację do końca, czyli jak zadbać o ładne paznokcie, jaki makijaż dobrać do stylizacji. Teraz przedstawię Wam w tym filmie wszystko, co będzie modne, jeżeli chodzi o makijaż, fryzury i paznokcie w tym sezonie. A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. To jest bardzo ważne, ponieważ będziecie na bieżąco z każdym filmem i będzie więcej takich filmów modowych, zaznaczam. Także klikajcie koniecznie w ten przycisk do subskrypcji i co ja mam więcej Wam powiedzieć? Nic nie mówię, tylko po prostu opowiem Wam, co będzie modne. Metaliczne smoky eye będzie teraz w tym sezonie bardzo modne. Wszystko, co się świeci, tak jak Wam mówiłam o błysku, tak błysk przenosi się również na powieki. Na powiekach będziemy mogli widzieć metaliczne kolorki w różnych odcieniach, na przykład różowym, srebrnym. No srebrny i złoty zawsze najczęściej się przewija, ponieważ to jest już klasyk klasyków, ale będziemy widzieć też metaliczne czerń. Widzieliście metaliczną czerń? Ja widziałam na pokazach. Na pokazie Balmain podpatrzyłam przepiękny makijaż. Jest to srebrne smoky eye w metalicznym kolorach, ale wygląda przepięknie. Jest to taka kreska pociągnięta delikatny na makijaż, ale jednak imprezowy. Na co dzień? Niekoniecznie, ale na imprezkę jak najbardziej. Idealnie w trendach modowo do srebrnej sukienki, czy nawet do czarnej będzie wyglądać po prostu bosko. Z kolei u Brandona Maxwella podpatrzyliśmy taki delikatny makijaż, ponieważ tam to oko jest mniej widoczne i taki makijaż już bardziej polecałabym Wam, jeżeli chodzi o uzupełnienie codziennej stylizacji. Delikatne brokaty, które widać na oku, są teraz bardzo modne. Ja już, jak zauważyliście, brokaty używam od około 3 miesięcy nagminnie na swoim oku i uwielbiam ten efekt. Uwielbiam metaliczny efekt, wszystko co się świeci jest po prostu boskie. A jeżeli nie wiecie, jak wygląda metaliczny odcień, to mogę Wam pokazać moją spódnicę. Ja dzisiaj jestem tak troszeczkę zwariowanie ubrana, mimo wszystko trochę tak nie chodzę na co dzień, ale stwierdziłam, że jak modowy odcinek, to musi być inaczej. I właśnie taką metaliczną spódnicę mam dzisiaj na sobie. Taki metal możecie również przenieść na powieki. Kolejny trend to styl retro. Bardzo kojarzy nam się z stylem, w który był nieodzownie towarzyszący Amy Winehouse, która zawsze miała pomalowane takie kreski czarne. Trochę wyjechane, trochę za duże, ale mimo wszystko to był jej znak rozpoznawczy. Ja jestem totalną fanką tych kresek i szczerze mówiąc, ja do tej pory nie umiem sobie namalować ładnej kreski eyelinerem. Ja maluję jednak delikatnie, brązowym cieniem, tak żeby sobie nie wyjechać, żeby tutaj nie przykuwać uwagi, ale ten trend teraz opanował wszystkie wybiegi. Na pokazie Dolce & Gabbana widzimy przepiękny makijaż właśnie w stylu retro i nawet tutaj jest też, są włosy podwiązane chustką, spięte włosy, które wyglądają po prostu przepięknie i tutaj ta kreska bardzo ładnie to uzupełnia. W Z kolei na pokazie Bird widzimy delikatny make-up, taki trochę aż glow i tutaj ta kreska jest najbardziej widoczna. To ona nam uzupełnia tą stylizację, przykuwa uwagę i do takich pastelkowych kolorów, do pastelowej stylizacji będzie wyglądać bosko. Wydawałoby się, że do blondynek nie pasuje mocny makijaż, że blondynki tak eyeliner nie za bardzo, wręcz przeciwnie. Zobaczcie tutaj na tym zdjęciu, wygląda ten makijaż po prostu bosko. Kolejny trend, mój ulubiony, na który do tej pory nie mam odwagi, to neony. Neony w każdej postaci. W tym sezonie będą one widoczne na oczach. Kreski z neonowego eyelinera będą w tym sezonie bardzo modne i w trendzie. Nie tylko różowe, nie tylko jakieś, wiecie, żółte, ale też zielone i bardzo kontrastowe kolory. Jeżeli macie stylizację na przykład całą różową, to taka zielona neonowa kreska będzie super uzupełniała tą stylizację i będzie bardzo kontrastowała. Moim zdaniem 10 na 10. Na pokazie Helmut Lang mogliśmy podpatrzeć właśnie taką neonową zieloną kreskę, która tutaj na pozór wygląda nieumiejętnie, ale uwierzcie mi, całość stylizacji podkreśla idealnie. Z kolei na pokazie tego projektanta widzimy przepiękną różową kreskę, której totalnie ja jestem zwolenniczką. Przypadek? Nie sądzę. Pastele. Pastele teraz totalnie opanowały wszystkie wybiegi i nie wychodzą z mody. Wręcz przeciwnie, widzimy je na paznokciach, tak jak na przykład ja mam teraz pastelkowe paznokcie, na ubraniach czy właśnie w makijażu. Na pokazie Marca Jacobsa mogliśmy podpatrzeć przepiękny makijaż, który ma na sobie Gigi Hadid. Gigi Hadid jest przepiękną kobietą i we wszystkim jej dobrze, ale zobaczcie, jak tutaj ładnie podkreśla jej oczy. Taki pastelkowy, delikatny baby blue kolorek, który dobrała do niebieskich oczu. To wygląda bosko. Na pokazie Viktor & Wolf widzimy bardzo przesadzony makijaż, który nie polecam na co dzień, ale mimo wszystko tutaj chciałabym Wam pokazać, że te pastele będą królowały. Ten makijaż jest bardzo sesyjny, jeżeli macie jakąś ważną galę, idziecie na sesję zdjęciową, chcecie być tacy, tacy mega modowi, mega w trendach, to ten makijaż będzie na pewno super się wyróżniał. Make-up no make-up już króluje na wybiegach od około 3 lat i cały czas jest promowany. Mimo wszystko ta naturalność zawsze jest w trendzie. Wiadomo, że mimo wszystko faceci trochę oczekują i mimo wszystko my też nie malujemy się tylko dla facetów, malujemy się też dla tych dziewczyn, dla kogoś, kto się na nas patrzy. No, wiecie, jak to jest dziewczyny. I mimo wszystko ten make-up no make-up stał się bardzo modny, ponieważ dziewczyny chcą udowadniać, że mimo tego, że nie mają bardzo dużo makijażu na sobie, wyglądają naturalnie, ale też przepięknie. Ja promuję totalnie makijaż no make-up i promuję go też Burberry. Tutaj widzimy przepiękną Bella Hadid właśnie w takim make-up no make-up, cudownej stylizacji, która jest delikatna, jednak w barwach czarno-białych i tutaj wszystko komponuje się po prostu świetnie. Z kolei na pokazie Hugo Bossa widzimy również modelkę, która wygląda delikatnie, która jest blondynką i też nie widać u niej jakoś zbytnio dużo tego makijażu i to jest właśnie ten make-up no make-up, który polega na tym, że jesteśmy pomalowane, ale jeżeli facet na to spojrzy, to powie: wow, ale ładnie wyglądasz bez makijażu. I to jest właśnie ten make-up no make-up. Mokre usta. Ja przez grudzień praktycznie cały czas chodziłam tylko w błyszczykach i uwielbiam ten efekt tych właśnie mokrych ust, które są takie trochę Sexy, trochę pociągające. Mimo wszystko nie do każdego będą wyglądać dobrze, ponieważ te mokre usta bardzo te usta podkreślają i optycznie powiększają. Więc jeżeli macie małe ustka, to bardzo polecam Wam tego typu makijaż, ponieważ będziecie mieć je optycznie większe. Na pokazie Chanel mogliśmy podpatrzeć już ten trend właśnie tych mokrych ust, które nie są jakoś bardzo podkreślone, ale widać, że tutaj modelka była pomalowana bezbarwnym błyszczykiem, co bardzo ją wyróżnia i podkreśla delikatnie ten makijaż. Z kolei na pokazie Balmain widzimy troszeczkę przesadzony makijaż, jednak w zachowaniu tych pastelowych barw i tutaj ten błyszczyk nie ma przykuwać uwagi. On ma być po prostu uzupełnieniem, ale mimo wszystko te mokre usta zawsze są zauważalne. Zauważcie, że jak wyjdziecie w matowej pomadce, a wyjdziecie w błyszczyku, to zdecydowanie więcej facetów będzie za Wami się oglądać w błyszczyku. Sprawdźcie to. Błysk. Ja jestem totalną zwolenniczką tego trendu, szczególnie, że mówiłam Wam na początku, że już od 3 miesięcy cały czas nakładam swoje powieki brokat. Uwielbiam to, ponieważ brokaty możemy sobie dowolnie dobierać. Czasami mogą być to różowe, czasami mogą być to jakieś srebrne, złote, przeźroczyste, neonowe, cokolwiek, ale zawsze Was to wyróżnia. Nawet nie muszą być te usta tak bardzo podkreślone, ale te powieki bardzo ładnie wyglądają. Szczególnie ten trend jest widoczny na festiwalach, gdzie każdy chce się wyróżnić. Na pokazie Pierre Moss widzimy przepiękną modelkę, która właśnie te oczy ma bosko, błyszcząco podkreślone. I tutaj zawsze ten błysk nam się kojarzy właśnie z tym srebrnym czy złotym kolorem. Otóż nie, tutaj nie zawsze będą tylko te kolory występowały, bo tutaj właśnie na modelce widzimy, że ona ma błysk w kolorze takim czerwono-różowym kolorze, co wygląda po prostu bosko. Wiadomo, nie na co dzień, ale na jakąś okazję fajnie jest się tak wyróżnić. Z kolei na pokazie Off-White widzimy Gigi Hadid, która jest w stonowanym makijażu, która nie ma tych oczu bardzo podkreślonych. Usta też są stonowane, ale mimo wszystko ten błysk przykuwa uwagę. Błysk, który nie musi być równomiernie rozprowadzony po powiekach, ale może być też na skroniach, pomiędzy noskiem i brwiami. Wygląda to po prostu przepięknie. Oczywiście możemy sobie tym manewrować w zależności od okazji. Białe kreski, które podpatrzyłam u Pameli Roland na pokazie. Te białe kreski właśnie są fajną alternatywą, jeżeli już znudziły nam się te czarne, klasyczne kreski, które wyglądają już nudnie, a tutaj te białe kreski mimo wszystko fajnie się wyróżniają, szczególnie jeżeli ktoś jest opalony czy ma ciemną karnację. Cynthia Rowley na swoich pokazach pokazała kreski troszeczkę innym wymiarze. Kreski, szczególnie białe kreski, które są takimi mozaikami, maziakami po twarzy. Wygląda to bardzo ciekawie, estetycznie i zdecydowanie fajnie na sesję zdjęciową. Kolorowo to kolejny trend, który będzie królował na sezon wiosna-lato 2020. Wszystko co kolorowe, te kolorki możemy sobie mieszać, przekładać, możemy na przykład tutaj dać różowy, tutaj dać biały, tu niebieski, tu zielony i znowu różowy. Naprawdę, tutaj jest dowolność. Taki kolorowy look podpatrzyłam na pokazie Cividini. Zobaczcie, jak ta dziewczyna po prostu patrzy się tymi oczami na Was i ten look bardzo przepięknie wygląda. I zaznaczmy, że ona jeszcze nie ma pomalowanych rzęs, a już przykuwa uwagę, co? Z kolei na pokazie Oscara de la Renty Widzimy przepiękny makijaż, który jednak jest w takich stonowanych barwach, bo są to barwy pomarańczowy, żółty, ale mimo wszystko pięknie komponuje się to z kreacją. Mocne usta, gołe oko. To jest trend, który widoczny był już w latach 80., 90. Zdecydowanie pasuje do dziewczyn z dużymi ustami, na przykład Angelina Jolie często właśnie robi taki makijaż i polega on na tym, że malujemy mocno usta, na przykład na kolor czerwony, a oczy zostawiamy bez ruszenia. Ten trend jest mocno widoczny na pokazach takich projektantów jak Drom czy Emilia Wickstead. Szybciutko przechodzimy do paznokci, czyli czegoś, co baby kochają najbardziej. Przyznajcie się, jak często malujecie paznokcie, czy chodzicie co miesiąc do kosmetyczki i czy cały czas szukacie jakichś nowych inspiracji, żeby już się Wam te paznokcie nie znudziły, czy jednak jesteście zwolenniczkami, że ten kolor jest fajny, zostanę przy tym kolorku już przez najbliższe 3 miesiące. Ja tak kiedyś robiłam, malowałam paznokcie tylko na nudziaki, a teraz nie wyobrażam sobie co miesiąc malować paznokcie na ten sam kolor. Paznokcie to jest coś, z czym można totalnie zaszaleć, a mimo wszystko nie będzie to jakoś bardzo zauważalne. Ale przyznajcie, manicure stał się bardzo modny i teraz dziewczyna bez manikiru jest odbierana tak jakoś dziwnie. Pierwszym trendem zauważalnym na paznokciach są to gwiazdki w różnych rozmiarach, porozrzucane czy właśnie poukładane przy sobie, czarne, srebrne, różowe, w różnych kolorach są bardzo widoczne. Kojarzycie to zdjęcie Kylie Jenner, które dodała właśnie ze swoich paznokci? To jest trend, który był bardzo widoczny, który jest nadal modny i który będzie nadal aktualny na pewno przez kolejny sezon. Można przyznać, że Kylie Jenner z tymi swoimi długaśnymi paznokciami wyznacza trendy na paznokciach. Ostatnio dodała zdjęcie nieładnych paznokci, tak szczerze Wam się przyznam, wygląda to trochę jak obrazek jej córki, która ma teraz 2 latka, ale mimo wszystko zawsze te paznokcie podpatrywaliśmy u niej, te trendy, te nowe wzory, czy ten kolorek, czy ten kolorek, czy taka długość. Ona wyznacza trendy, więc jeżeli szukacie fajnych inspiracji na paznokcie, to koniecznie zaobserwujcie ją na Instagramie. Kryształowy manicure. Ja jeszcze go nie próbowałam na swoich paznokciach, ale koniecznie muszę to zrobić. Wyglądają one po prostu przepięknie i na pewno muszę poszukać dobrze jakiejś kosmetyczki. Mam nadzieję, że moja Dominika to będzie potrafiła zrobić, bo chętnie wykonam sobie taki manicure również u siebie. Teraz trend, który wygląda trochę jak te cukierki Skittles. Polega on na tym, że każdy paznokieć jest w innym kolorze i są to kolory bardzo barwne, rzucające się w oczy. Ważne, żeby było kolorowo, pastelowo też trochę, ale też zauważalnie. Kryształki i perełki. Ja ostatnio na moich paznokciach miałam kryształki i po prostu zakochałam się w nich totalnie. Moje paznokcie wyglądały bosko i jak poszłam za miesiąc do kosmetyczki je ściągać i przemalować na inny kolor, powiedziałam, może niekoniecznie, jeszcze bym je zostawiła, bo właśnie tak przyciągają uwagę i są przepiękne. Mam cały czas ochotę się na nie patrzeć, mimo tego, że mam dosyć pulchne ręce i nie są one najpiękniejsze, ale bardzo o nie dbam i uwielbiam ten manicure zmieniać. Perełki, które stały się bardzo modne, zauważalne również na opaskach, czy gdzieś na sweterkach przyszywane, czy nawet na spodniach, czy nawet na butach, również będą występowały na paznokciach. Wysoki połysk.
Są to paznokcie, które będą się bardzo mieniły, które będą się błyszczyły. Z tego co wiem, robi się je na takim czarnym podkładzie i potem maluje się na dowolny kolor i rozciera taki pyłek. To są fajne zabiegi, z którymi można zaszaleć na dowolną okazję. Taki pyłek to też hologram. Hologram też się stał bardzo modny. Hologramowe paznokcie są bardzo modne i też trochę przypominają taki futurystyczny klimat. I teraz znowu wróćmy do tego kolejnego trendu, czyli naturalnie. Wszystko co delikatne, naturalne, niezauważalne również jest w modzie. Ta naturalność nigdy prawdopodobnie z niej nie wyjdzie i mimo wszystko dziewczyny, jeżeli nie chcecie malować paznokci, macie krótkie paznokcie, zostańcie przy tym. Ja jestem zwolenniczką tego, że każdemu we wszystkim ładnie, jeżeli jemu to pasuje. Ja akceptuję, jeżeli ktoś nie ma pomalowanego manicure'u i uważam, że u niektórych dziewczyn wygląda to naprawdę ładnie. Jeżeli te paznokcie są zadbane, to wyglądają po prostu przepięknie i schludnie. Ale jeszcze muszę Wam zaznaczyć, że takie paznokcie wyglądają najlepiej, jeżeli dziewczyny macie chude palce i długie. Bo ja mam pulchne i sama chciałabym nosić takie naturalne paznokcie, ale nie ma szans. Szybko przechodzimy do trendów we włosach, ponieważ fryzura to też jest coś ważnego. Nie zawsze wyglądamy najlepiej w rozpuszczonych włosach. Czasami warto zaszaleć, jeżeli nie zawsze mamy umyte włosy i nie zawsze mamy na to czas. I gdy ten suchy szampon już nie wystarcza, fajnie jest je spiąć w ciekawy sposób. W tym pomagają nam perełki. Właśnie te perełki, które możemy sobie dowolnie spinać we włosy, w jakieś kłosy, na przykład upinać w kosmyki, wypuszczać te kosmyki, a tutaj delikatnie wpiąć perełki. Będzie to wyglądać delikatnie, z klasą i na pewno elegancko. Taki trend podpatrzyłam na pokazie Andrew GN. Właśnie tam dziewczyny miały spięte i przepięknie włosy w kłosa i powpinane malutkie perełki. Wygląda to bosko. Z kolei na pokazie Khaite widzimy opaskę, która wygląda trochę jak taki masażer do głowy. Czaicie ten masażer? Kojarzycie go? Lub nawet jak jakaś perłowa chusta, ponieważ są one rozłożone w linii, w takich sznureczkach i nakładane są na głowie. Wyglądają interesująco, trochę dziwnie, ale mimo wszystko na jakąś specjalną okazję mogą zaskoczyć. Blumarine zasugerowało nam, że teraz w tym sezonie będą modne idealne przedziałki. Przedziałki po środku. Ja nigdy od lat nie potrafię zrobić idealnego przedziałka, tylko jak przychodzę do Sylwii, do fryzjera, to ona mi wtedy robi taki przedziałek, który i tak później rozwala mi się po 5 sekundach i chyba moje włosy tego nie tolerują. Ale jeżeli Wy macie prosty przedziałek, to uwierzcie, że będziecie teraz podziwiane w tym sezonie. Taki trend mogliśmy podpatrzeć również na pokazie Bottega Veneta, gdzie widzimy również proste, zauważalne przedziałki. O kurcze pieczone, ten trend jest boski. Ja osobiście uwielbiam warkocze i bardzo żałuję, że nie umiem sobie ich pleść sama, ponieważ na pokazie Caroliny Herrery widzimy przepięknie spięte warkocze, które wyglądają trochę jak dziewczyny afroamerykanki, które sobie robią takie warkocze przy głowie. One będą teraz bardzo modne. Tak samo jak ja, pamiętacie, robiłam sobie warkocze dwa dobierane z kolorowymi, doczepianymi włosami, to też będzie teraz mega modne. Z kolei na pokazie Diora widzimy warkocze, które są dobierane. Delikatne, spięte tutaj dwa warkocze, które potem przeobrażają się w coś jeszcze innego, dziwacznego i jeszcze większego.
To również jest piękne. Kolorowe włosy nie tylko możecie podpatrzeć u mnie, ale również mogłam je podpatrzeć na pokazie Jeremy'ego Scotta czy Moschino. Moschino od lat jest znany, że robi szalone pokazy i naprawdę robi kontrowersyjne rzeczy, a mimo wszystko każdy w tym chodzi i chce chodzić i będzie chodził jeszcze przez kolejne lata. Kolejny look, który naprawdę bardzo lubię, ale wygląda w nim okropnie. Naprawdę podoba mi się ten look. On przepięknie wygląda, szczególnie u blondynek. Jest to trend, który nazywa się wet look. Jest to efekt takich mokrych włosów zalizany do tyłu. Jak pamiętacie sobie naszych dziadków, którzy mieli zawsze grzebienie i zawsze sobie te włosy tak zaczesywali do tyłu, to właśnie to zróbcie ze swoimi włosami po umyciu. To jest taki efekt, który nie zawsze możecie uzyskać w łatwy sposób. Niektóre dziewczyny sobie te włosy ulizują na żelu, które robią sobie taki właśnie wet look, niektóre dziewczyny na lakierze. Kombinujcie, a na pewno będzie to wyglądać ładnie i modnie, jak się okazuje. Taki wet look mogliśmy podpatrzeć na pokazach projektantów jak Chloe czy Carolina Herrera. No nic, to już by było wszystko w tym odcinku. Ja chciałam, żeby tak się rozpłysnęła, wszystko spada tak. Jeszcze raz, powtórka. To już by było wszystko w tym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję, jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę, żeby takich odcinków było więcej. I nie zapominajcie również o subskrypcji mojego kanału, to jest bardzo ważne, ponieważ wtedy mój kanał się rozwija i jest jeszcze więcej osób w TEAMSÓWKI. Przesyłam Wam serduszka i buziaki, a Wy oczywiście zostawicie łapki w górę i nie zapominajcie o wejściu na mój Instagram. No ja się już z Wami żegnam do kolejnych filmów. Cześć!